Ludzkość ostatnio tak mocno zaufała technologii, że zaczynamy tracić czujność i zaczynamy jej bezwzględnie ufać. Sądzę zatem, że warto porozmawiać o PlantNecie.
Źródła szczęścia według Chmielewskiego. Daj suba, a pokażę Ci, jak przeżyć. To uczciwe.
Jeżeli ktoś nie wie, co to jest PlantNet, to jest to oczywiście aplikacja wykorzystująca technologię widzenia maszynowego w celu rozpoznawania roślin. Wystarczy danej roślinie zrobić zdjęcie, wrzucić ją do aplikacji, a następnie owa aplikacja wypluje nam, co to za roślina. Brzmi bardzo prosto i wręcz bajecznie, jednak musicie sobie zdawać sprawę z ograniczeń takiej aplikacji. Żeby jednak zdać sobie sprawę z ograniczeń takiej aplikacji, trzeba zadać sobie pytanie, jak taka aplikacja w ogóle działa, jaki jest jej algorytm funkcjonowania. Zacznijmy od tego, że każde zdjęcie składa się z malutkich kwadracików. Jeżeli macie zdjęcie o rozdzielczości na przykład 600 na 600, to oznacza, że w pionie macie 600 kwadracików oraz w poziomie macie 600 kwadracików. Każdy taki malutki kwadracik jest reprezentantem danej liczby, która definiuje kolor. Być może dla niektórych zabrzmiało to bardzo trudno, zatem pokierujmy się przykładem. Na przykład mamy zdjęcie składające się z dwóch kolorów. Najczęściej może być to zdjęcie czarno-białe. Zatem to zdjęcie jest opisane przez zestaw kwadracików tych malutkich, które są reprezentantami zer i jedynek. Czyli na przykład 0 będzie oznaczało kolor biały, podczas gdy jedynka będzie oznaczała kolor czarny. W tym przypadku zatem bardzo łatwo możemy odseparować kolor czarny od białego, ponieważ jeżeli mamy do wyboru zera i jedynki, no to wystarczy wyrzucić zera, a zostają nam jedynki, czyli mamy czarny kontur danego obrazu pozbawiony odcieni bieli. Świat oferuje jednak nam o wiele więcej różnych kolorów i jego odcieni, zatem żeby uzyskać zdjęcie o głębi obrazu, o wyrazistości obrazu, to potrzebujemy na przykład 4 miliardów różnych kolorów, zatem każdy pojedynczy piksel może być opisany na 4 miliardy sposobów, co oczywiście jest zapisywane w systemie zero-jedynkowym, ale w tym miejscu o tym nie będę wspominał. Jak już widzisz, każde zdjęcie jest zwykłą reprezentacją liczb. Możesz szczerze nienawidzić matematyki, ale to właśnie ona daje podwaliny do rozpoznawania obrazów oraz rozpoznawania szczegółów w danym obrazie.
Jeżeli zatem mamy zdjęcie danej rośliny i chcemy ją wyszukać po na przykład kwiecie, to algorytm komputerowy najprawdopodobniej wyszukuje liczby znacząco różniące się od innych, ponieważ najprawdopodobniej kwiat ma kolor czerwony, podczas gdy cała roślina ma odcienie może bardziej zielone, może bardziej ziemiste, zatem może wyróżnić z obrazu kwiat i na tej podstawie go odseparować. Mając do dyspozycji odseparowany kwiat ze zdjęcia, możemy porównać jego cechy takie jak kolor, kształt, wielkość czy liczba płatków ze zdjęciami znajdującymi się w bazie danych. Bo to właśnie w tej bazie danych przetrzymywane są zbiory rzeczywistych zdjęć kwiatów danej rośliny, danych roślin, całej grupy roślin i następnie algorytm porównuje nasze zdjęcie, a właściwie nasz obiekt z obiektami znajdującymi się w bazie i to między innymi na tej podstawie zapada werdykt i wyskakują nam propozycje, co to może być za roślina. Jest całe mnóstwo różnych algorytmów, które mogą w obrazie wyszukiwać jakieś cechy, zatem z całą pewnością mogą wyszukać nie tylko kwiat, ale także liścia, łodygę czy owoc i na podstawie tych cech także przeprowadzić analizę. Oczywiście PlantNet oprócz wyszukiwania cech charakterystycznych w obrazie wykorzystuje także technikę uczenia maszynowego, do którego dokładamy się my, jako wszyscy użytkownicy. A następuje to w taki sposób, że po prostu jeżeli wrzucisz zdjęcie danej rośliny, a algorytm wypluje ci, co to jest za roślina, to wyskakuje okienko, żeby potwierdzić, że to była właśnie ta roślina. I jeżeli potwierdzisz wyszukiwanie, to dajesz algorytmowi cenną informację na temat tego, że to właśnie jest ta roślina. Zatem gdy następnym razem ktoś wrzuci nieco podobną roślinę, to prawdopodobieństwo, że wyskoczy ta roślina z bazy, będzie o wiele bardziej prawdopodobna. Zatem w prosty sposób przyczyniamy się wciąż do rozwoju aplikacji i do jej lepszych wyników. Choć nie wydaje się to zatem mocno skomplikowane, to jednak z całą pewnością zawiłości techniczne są bardzo trudne i wszelkie zastosowane w aplikacji algorytmy co najmniej są objęte tajemnicą handlową, zatem ja jedynie mogę sobie wyobrażać, jak taka aplikacja działa i to na podstawie własnych doświadczeń w projektowaniu, w programowaniu właśnie takich systemów. Oczywiście moje doświadczenia są bardzo małe, jednakże dające pewien obraz tejże sytuacji.
i rozpoznawania nie tylko roślin, ale innych obiektów, jak na przykład tablice rejestracyjne. Zdajmy sobie zatem sprawę z ograniczeń takiej aplikacji. Po pierwsze, jakość zdjęcia. Im zrobisz lepsze zdjęcie, bardziej wyraziste, tym prawdopodobieństwo poprawnego wyszukania będzie większe. Jeżeli zdjęcie będzie rozmazane, niewyraźne, prześwietlone, niedoświetlone i będzie zawierało szereg innych problemów, to prawdopodobieństwo tego, że algorytm się całkowicie pogubi i nie będzie mógł znaleźć danej rośliny, albo ją wyszuka, ale źle, znacząco wzrasta. Zatem przede wszystkim jakość zdjęcia wykonanego musi być dobra. Zatem robimy zdjęcia dobrymi aparatami, a nie kalkulatorami. Po drugie, staraj się zrobić zdjęcie tylko jednej roślinie, no bo jeżeli jest sytuacja, w której rośnie całe stado różnych roślin, a ty z jakiejś odległości zrobisz zdjęcie, to prawdopodobieństwo tego, że algorytm nie będzie wiedział, o którą ci roślinę chodzi, znacząco wzrasta. Zatem wyniki tego wyszukiwania mogą być przekłamane. W tym podpunkcie pamiętaj jednak o tym, że wiele roślin w Polsce jest chronionych, zatem nie wyrywaj danej rośliny tylko po to, żeby zrobić jej zdjęcie, bo ty nie wiesz, co to jest za roślina, a potem może się okazać, że jednak była chroniona. Z całą jednak pewnością wyrwanie danej rośliny i przyłożenie jej do jakiegoś kontrastującego tła poprawi wyniki wyszukania, ale równie dobrze bez wyrywania możesz oczyścić obok rośliny teren i zrobić po prostu zdjęcie, które będzie w obiektywie zajmowało jak najwięcej miejsca przez roślinę, którą chcesz odnaleźć. Istotnym jest także ustawienie miejsca, w którym zbierasz, ponieważ zawęża to pola poszukiwań i algorytm, jeżeli wrzucisz zdjęcie, nie musi wyszukiwać roślin we florze światowej, których jest niezliczone ilości, zatem ryzyko pomyłki jest całkiem spore. Zatem musisz zawęzić obszar poszukiwań, ustawiając po prostu lokalizację, które tam się w aplikacji podsuwają. Wyszukiwanie na PlantNecie powinno odbywać się wieloetapowo, czyli na przykład na początku robisz zdjęcie całej roślince i sprawdzasz, co to jest. Następnie kierujesz swój obiektyw na kwiat, na liścia, na łodygę, na owoc i robisz im precyzyjne zdjęcie i starasz się wyszukać po wszystkich cechach, a dopiero następnie bierzesz wszystko zusammen do kupy i wyrabiasz sobie opinię, czy oby na pewno była to ta roślina i czy wyniki były przede wszystkim powtarzalne. No bo jeżeli kwiat się zgadza, owoc się zgadza, list się zgadza, cała roślina się zgadza i cały czas podsuwał tą samą identyczną roślinę, to prawdopodobieństwo tego, że algorytm się nie pomylił, jest większe.
Z wyszukiwaniem PlantNetem jest jeszcze jeden problem, ponieważ najczęściej wychodzimy sobie na spacer, mamy ze sobą telefon komórkowy i robimy zdjęcia roślinom i następnie od razu staramy się je zidentyfikować, wrzucając je do aplikacji. Niestety w lato okazuje się, że na telefonie nic nie widać, ponieważ słońce jest bardzo intensywne i pada nam na telefon, zatem robiąc to zdjęcie i szukając w tej aplikacji, no po prostu nic nie widać, zatem musimy szukać bardzo mocnego cienia i to często nie jest wystarczające, zatem wyszukiwania i sprawdzanie tego, co nam podpowiada algorytm, może być znacząco utrudnione. W zimę z całą pewnością działa to lepiej i wygodniej jest to w terenie analizować. Jednakże zaś jeżeli zrobisz zdjęcia danych roślin na zaś i pójdziesz sobie do domu i zaczniesz te rośliny analizować, to znów tracisz taką możliwość, że nie widzisz danej rośliny bezpośrednio. Zatem nawet jeżeli gdzieś znalazłeś jakieś jej cechy szczególne, opis cech szczególnych, to nie możesz tego porównać, ponieważ na zdjęciu tego nie widać. Jestem użytkownikiem wielu różnych grup ziołowych i bardzo często ludzie wrzucają zdjęcie, i na którym właściwie nie widać cech charakterystycznych danej rośliny i po prostu ciężko odpowiedzieć, co to jest za roślina. Oczywiście niektóre rośliny są mocno charakterystyczne, więc można domniemywać, jednak nic nie zastąpi po prostu zwykłego atlasu i przebywania przy roślinie i porównywaniu cech morfologicznych, które są w tym atlasie opisane. Idąc zatem na spacer z PlantNetem, warto zainwestować także w dobrej jakości atlas, w którym znajdują się nie tylko zdjęcia danych roślin, ale także opis morfologiczny cech danej rośliny. I oczywiście szukanie tylko w atlasie będzie bardzo mocno problematyczne, ponieważ tutaj jest około 800 pozycji, jednakże używając PlantNeta możemy zrobić zdjęcie danej roślinie, sprawdzić, co nam podpowiada algorytm i po prostu wyszukać w tej książce te podpowiedzi i następnie dopiero porównać zdjęcia oraz opis cech morfologicznych z rzeczywistym obiektem. W moim odczuciu sam PlantNet nie nadaje się do rozpoznawania roślin i ich spożywania, i ich zjadania, ponieważ ryzyko pomyłki jest bardzo duże i niestety możemy się pokopać na śmierć. Zatem warto zainwestować w dobrej jakości atlas. Tutaj mamy do dyspozycji Książkę pani Leokadii Witkowskiej-Żuk z serii Flora Polski, Rośliny leśne. Oczywiście ona wypuściła także jeszcze jedną książkę z tej serii i nazywa się Atlas Roślinności Lasów, w której jest więcej zdjęć i opis morfologiczny odsyła do cech tych zdjęć. Ja tą książkę akurat mam w wersji cyfrowej, jednakże w tamtej książce jest nieco mniej pozycji, bo około 500, ale z całą pewnością mogę polecić. Oczywiście sama książka nazywa się Rośliny leśne, zatem dotyczy roślin leśnych, ale bierzcie pod uwagę, że to jest bardzo takie ciągłe i znajdują się także tutaj rośliny, które rosną na łąkach. Aczkolwiek z tej serii Flora Polski mam także jeszcze jedną książkę, której akurat dzisiaj w teren nie zabrałem, pana Nawrota, w którym także znajdują się obrazy i opisy cech morfologicznych, tylko że roślin łąkowych. Zatem też tą książkę mogę polecić. Zatem oprócz technologii zaufajmy także wiedzy. Zatem połączmy technologię i wiedzę i wtedy możemy dopiero iść w teren i mieć przynajmniej większą pewność, że w prawidłowy sposób zidentyfikujemy daną roślinę. A my tymczasem przejdziemy do wawrzynka wilczełyko, które rośnie tutaj w okolicy i po prostu użyjemy tej aplikacji i sprawdzimy, czy nam dobrze podpowie. To będzie taki malutki teścik. To jest właśnie wawrzynek wilczełyko i zaraz robimy mu zdjęcie. Musimy złapać ostrość, żeby było widać kwiat. Zrobiłem dosyć ładne zdjęcie. Nie wiem, czy to się nagra, ale wygląda to w ten sposób. No i klikamy OK. No i oczywiście wyszukujemy po kwiacie. No i wyskoczyła w sumie jedna podpowiedź, że to jest wawrzynek wilczełyko. I ja wiem, że to jest wawrzynek wilczełyko, zatem potwierdzamy. Czyli jak się zatem okazuje, aplikacja nie jest taka całkiem beznadziejna i całkiem dobrze radzi sobie z wynikami wyszukania. Tutaj nie będę szukał po liściu, ponieważ ten wawrzynek wilczełyko jeszcze ma bardzo malutkie liście, więc może sobie darujmy. Aczkolwiek jeżeli by miał liście, miał inne, a potem owoce, no to prawdopodobnie wyszukiwałbym także po liściu i po owocu. Także trzymajcie się cieplutko i jak zwykle zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do dawania łapek w górę, jeżeli Ci się spodobało, i łapek w dół, jeżeli Ci się nie spodobało. Także trzymajcie się cieplutko i cześć.